Raport pierwszy. Nie wiem, od czego zacząć. Jim zaproponował, żebym napisała dla niego takie podsumowanie, więc proszę bardzo. Nie jestem jakąś powaloną pisarką, więc nie spodziewaj się tutaj poezji. Chcesz podsumowania, to masz. Minęło 5 lat, od kiedy jestem twoją agentką i od tego czasu straciłam rachubę na setce. No i dobra, dzięki za wyszkolenie mnie. Już dawno zrozumiałam, że jestem twoją ulubioną agentką i mów se co chcesz, ale fakt, że większość twoich współpracowników mieszka w małych pokoikach, a mnie dałeś na własność prawie całe mieszkanie, jest dziwne. Może po tym raporcie w końcu odpowiesz mi, co ty planujesz przez załatwianie mi prywatnych makijażystek, pań od diet i tych nasterdowanych trenerek. Mam dla ciebie udawać jakąś gwiazdę filmową, czy jak? Masz swój raport. Może jeszcze tylko zapytam, kiedy w końcu dasz mi Mycrofta? Tak wiem, że to właśnie jego ludzi najwięcej zabijam, ale wiesz, że to nie o to chodzi. Może zakończę to bardziej w twoim stylu. Ksokso.